Witam wszystkich, tutaj Pawcio osiem osiem jeden w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Terraria. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo piekącym problemem, jakim jest bitwa z ostatnim nowo dodanym bossem w grze Terra, w update'cie jeden jeden w grze Terraria, jakim jest Szkieleton Prime. Ze mną jest mój gość specjalny Machol.
Siema.
A my będziemy na autorskim, na, na jedne, a będziemy się bić na takiej arenie, którą zerżnąłem od pewnego użytkownika YouTube'a. I od razu ustrzegam, że jak pokonam tego Szkieletora Prime'a, w następnym odcinku zobaczycie mnie już z pełnym Halloweenowym setem. Dobra, nie zwlekając, zaczynajmy walkę z Szkieletor Prime'em. No, chodź tu do mnie. Nie. Ja uzbrojony jestem w y, korset y, T, z za, zaklęte strzały oraz w strzały z kryształu. Jak mi się zacznę strzelać strzałami z kryształu, to oznacza, że mi się powoli już zaczyna amunicja kończyć. Dobra, chcesz coś dodać?
Nie.
No to
Walmy, walmy go i bez zbędnego gadania.
to zaiście zaisty pomysł. Uważaj na to, bo on teraz najwięcej atakuje. No.
Holender, zginąłem.
Mogliśmy się tego spodziewać, a ja jak zwykle zapomniałem moich zupek wypić przed walką. Ale na szczęście mam je, więc
Nie daj, nie daj się zabić.
spokojna twoja ochrona. Mam jeszcze prawie całe życie, więc nie jest źle. A więc tak. Szkieletor Prime ma cztery łapki i każda łapka ma inaczej atakuje i każda łapka ma trochę inaczej życie. Jedna z łapek to jest takie szczypce, które atakują, mają ileś tam ataku, które atakują ręcznie. Kolejna to jest piła ręczna. Jakaś, one się tam jakoś wszystkie nazywały, tylko ja jak, jak zwykle nie mogę się skojarzyć. Ostatni, y, potem są, ma dwie łapki, które właśnie atakują na, na bliskość, a dwie na zasięg. Te na bliskość to są właśnie te szczypce, a na zasięg to są te, mm, to są te, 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 ten laser i ta taka wielka tuba, tutaj pokazuję ją kursorem. Y, on, one atakują w owy sposób, no ale Tomek lamisz, masz lepszą zbroję ode mnie, a je, padłeś już dwa razy, a ja jeszcze ani razu.
No dobra, bo ja nie chodzę z, ze zbędną, ze zbędną ten i nie...
Za chwilę.
O kurde, nie chce mi się do Nursi chodzić, się ciągle leczyć.
Kurde, zapomniałem się.
Się leczyłem złym potionem.
Wal go na razie, bo ja muszę się uleczyć.
No chodź, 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 chodź. Jest już tysiąc, nie, czternaście tysięcy z trzydziestu.
Dobra, idę już.
Mam sześćdziesiąt dziewięć defensywy, więc ja ogólnie strzelam na żelazną defensywę.
No, ty, ty masz sześćdziesiąt dziewięć, a ja mam pięćdziesiąt. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale dobra.
No bo ja mam jeszcze przedmioty ulepszające defensywę oraz mam zupkę moją ukochaną. Po zabiciu tego bossa pokażemy jak się, pokażę jakie mam przedmioty i to będzie koniec. Bo z tymi przedmiotami bije się praktycznie z każdym, z obydwu trzema bossami. A ani razu nie pokazałem ich. Dobra, a ja mam jeszcze ten y, Gravitation Potion.
Może byś się obniżył trochę, bo nie mogę go bić.
No chodź tu do mnie, chodź. No. Okej, już prawie, już tylko siedem tysięcy, już jest dobrze.
Ja, ten twój sposób na nie dostawanie obrażeń od niego tak skutecznie nie działa. Tak i tak dostaję jakiś tam
Ale rzadziej.
rzadziej, ale
No dawaj, dawaj, już końcówka, już końcówka.
ile już ma? Bo ja nie widzę.
cztery tysiące.
Kurde, da mi się amunicja skończy.
Jak widzicie, jak kończy już mu się życie, to zaczyna szarżować, rzucać w ile wlezie wszystkim i ogólnie zaczyna być zły. Wypadają z niego tak, dusze, eliksiry i inne takie śmiecie i głównie to możemy pozyskać z niego, najważniejsza rzecz, którą pozyskujemy, to właśnie te dusze i które jest, wypada od trzydziestu do, od dwudziestu do trzydziestu. Jak już widzicie, mi już się powoli kulki kończą w pistolecie, bo już zaczynam kryształa, krysztalicznymi walić.
Mi się już kończą. Mam trzydzieści ileś. O.
I hura, mamy duszę. Tak, duszę, Soul of, Soul of Flight. Zaraz pokażę, zaraz pokażę.
Fla... Flik czy flik?
Fligr.
Jak to się pisze? Fyry i g ty?
F, F, R, G, H, T.
Ja potrzebuję takich pięć.
Ja mam dwadzieścia pięć i też potrzebuję takich pięć. I Będziemy musieli jeszcze poza ekranem bić się jeszcze raz z nim.
Ale po co ci jeszcze pie- następne?
Na miotacz ognia i na o, właśnie tego, tego bajera.
Aj, kurde.
I tak. I z niego tworzymy tak, yy, spodnie Halloweenowe, Handmaxa, potrzebujemy pięć i wszystkie te bajery. Potrzebujemy jeszcze włócznie, żeby uzyskać jeszcze włócznie, miotacz ognia i Neptune Shell. Miotacz ognia to jest broń, która jedna z bardziej, która mnie interesuje, oraz Handmax. Zbroję tam się zrobi jakoś tak w międzyczasie. Dobra, to już będzie wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Pawcio osiem osiem jeden was żegna. A wy komentujcie, subskrybujcie żółtym, białym, niebieskim, magicznym guziczkiem. Mam nadzieję, że się podobało. Na razie.